Przyszedł ten bluszcz, który zamówiłeś.
No to super, w końcu tą tylnią ścianę się zakryje.
No myślę, że tym co najwyżej to możesz zakryć swoją łysinę.
Witajcie kochani w piątkowym odcinku. Cieszę się, że czekaliście na moje odcinki. Widzę, wtorkowy odcinek bardzo Wam się podobał. Ze względu na to, że prosiliście, aby było więcej legwana, dzisiaj powiem parę słów o legwanie, gdyż, słuchajcie, przyszło nam parę rzeczy. Przyszło nam parę rzeczy, między innymi przyszły nam akryle, między innymi przyszły nam żarówki. Także pokażę Wam, jak to jest zamontowane, jak się z tym uporaliśmy. No i niestety przyszedł nam bluszcz. Naprawdę. Mistrzostwo świata. Teraz wkleję Wam zdjęcie aukcji. No, tak właśnie wygląda bluszcz na aukcji. A tak wygląda to coś, co przyszło. Super, nie? Powiem Wam szczerze, że odwzorowanie mają naprawdę na wysokim poziomie. 2 metry, no fakt faktem, to on ma z 2 metry. Ale powiedzcie mi, co to jest? To jest jakiś sznurek z listkami co 10 centymetrów. Jak tak można, ludzie? Jak można sprzedawać taki kicz, kurczę, z takim zdjęciem? Normalnie czuję się oszukany, słuchajcie. Czuję się oszukany i napiszę do eBaya, że chcę pieniądze z powrotem. Bo ja czegoś takiego nie lubię. Jak można ludzi tak w konia robić? No straszne to jest. Ach. Zapytacie pewnie, czemu nie ma dzisiaj pająków? Dlatego nie ma dzisiaj pająków, gdyż mam rozmowę o pracę i muszę się pośpieszyć. Muszę się pośpieszyć i podejrzewam, że nie zdążę nic z pająkami nagrać, bo wiecie, jak to jest z pająkami. Nie mogę ryzykować ucieczki pająka i potem godzinę czasu go ganiać, jak wiem, że jadę na rozmowę o pracę. Tutaj to się nazywa interview, no. Także istnieje szansa, że pójdę do żony do pracy. Ciekawe, jak to wyjdzie. Ale obiecuję Wam, że w weekend już nagram Wam pająki na wtorek. Nagram Wam. Także zobaczmy, co słychać u Eragona. Co zmieniło się w jego terrarium. I może pokażemy Zyzia. Zobaczymy. Ja jestem DJ Arachno, a to są moje jaszczury.
Jak widać na załączonym obrazku, nasze prace postępują. Także żebyście nie mówili, że jestem leniwy i nic nie robię. Słuchajcie, zamontowaliśmy już akryle. Może być ich nie widać, bo powiem Wam szczerze, że jak ich założyliśmy i moja żona wróciła z pracy, mówi: dlaczego zdjąłeś firanki? Ja mówię, bo tam już szybki są. No, nie widać ich. Pokażę Wam, jak je zamontowaliśmy. Na początku stwierdziliśmy, że będziemy je kleić na klej, ale lepszym sposobem okazało się przykręcenie ich, słuchajcie. Powierciliśmy w akrylach dziurki, ale ze względu na to, że mi brakło wkrętów, no to musieliśmy po prostu użyć ich mniej. A jak otworzą mi w końcu sklepy, to dokupię wkręty i dokręcę, bo mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć dziurek na bokach i po jednej na środku. I to będzie dużo lepsze. To będzie dużo lepsze niż klejenie tego, bo jeśli by nam się porysowało, albo legwan by tu porysował pazurami, już jest brudna, albo porysowana, to będzie można to wymienić. Także to na pewno jest lepszy patent, przykręcanie. Oczywiście baliśmy się trochę wiercić w tym akrylu, ale jakoś się udało, przewierciliśmy, no i teraz są szybki. Są szyby, ładniej wygląda niż te firany, nie? Czy nie? No na pewno lepiej. Oczywiście tutaj już pozwolił sobie obsmarkać nam akryl, bo przecież przy legwanie nie może być czysto, on musi obsmarkać. Widzicie go? Chodźcie bliżej. Zobaczcie go. Się wygrzewa, co? No takiemu to dobrze. Zobaczcie, jaki napełniony brzuszek, ojejku, jejku. A jak patrzy. Chcecie zobaczyć, jak reaguje? Tak, niestety, ale oswajanie legwana jest to dosyć ciężka i żmudna praca, bo niestety, ale legwany nie są zbyt ufnymi zwierzętami od samego początku. Także trzeba nad nimi pracować. O, widzieliście? To też jest reakcja obronna. Patrzcie. Widzicie? No, tak reagują legwany, zwłaszcza młode. No, niestety. Ciężka sprawa jest z takim legwanem. Ale ciężką pracą i konsekwencją uda nam się go oswoić i będzie potulny jak baranek. To mogę wam obiecać. Ale trzeba po prostu nad nim pracować. Często trzeba wyciągać legwana, pokazywać, że nie dzieje mu się krzywda, karmić go. Jeśli, tak jak mieliśmy wcześniej firanki, to przez te firanki on nas nie widział, więc w momencie, kiedy siedzieliśmy w tym pomieszczeniu, terrarium było cały czas otwarte, żeby on nas widział. Jak najwięcej kontaktu z nami musi mieć i wtedy małymi kroczkami do przodu będzie coraz lepiej. A uwierzcie mi, że dorosły legwan oswojony jest dosłownie jak pies. Chodzi po domu, wchodzi wam na kolana. Naprawdę niesamowite zwierzę.
Co jeszcze chciałem dodać? No, otwieram, zamykam, otwieram, zamykam. Widzicie to? Tak. Przyszły nam też żarówki. Przyszły nam żarówki. Już jest zamontowana żarówka nocna. Teraz tutaj leży termometr, że sobie sprawdzam, jaką temperaturę uzyskujemy w terrarium w dzień, w nocy. Na chwilę obecną jest 28 stopni. Wczoraj po południu, jak już było porządnie nagrzane, było to w okolicach 29-30 stopni. Także na razie mi się temperatura podoba. Jeszcze muszę po prostu sprawdzać temperaturę nocną przy 100-watowej żarówce nocnej. I pokażę Wam, na jaki super plan wpadliśmy z żoną w związku z tym marnym bluszczem, który kupiliśmy, który miał zakryć całą tylnią ściankę. Poczekajcie chwilę, muszę to przynieść. Dobre, nie? Powiecie, że trochę za małe do tego terrarium. Nie, a wiecie dlaczego nie jest za małe? Ja jeszcze muszę to przyciąć. A dlatego nie jest za małe. To mój dom jest za mały. Bo to jeszcze w górę może iść. Także trzeba będzie przyciąć trochę. <laughs> Ale se to wymyśliliśmy, co? I co, to będzie dobre, nie? Dobre będzie. Tylko jeszcze zastanawiam, jak to przyciąć, bo zobaczcie sobie tutaj. To jest nic innego, jak po prostu takie kijki drewniane. I do tego jest przyczepiona ta sztuczna roślinka. I teraz pytanie, jak najlepiej byłoby to przeciąć? Żeby, wiecie, nie uszkodzić tego sztucznego bluszczu, czy co to tam jest, a żeby to uciąć w miarę równo. Także będę musiał pomyśleć, bo wyżynarką czy czymś, no to może być ciężko to równo obciąć. Jeśli macie jakieś pomysły, dawajcie pomysły w komentarzach. Dobra. Ja jadę na rozmowę o pracę. Także bardzo Was przepraszam, że znowu nie ma żadnego pająka, ale obiecuję Wam jedno. W weekend nagrywam pająki. Także nie martwcie się, pająki będą. To mi się tego. Można tego związać jakoś. A! To jeszcze pytaliście o Zyzia, to pokażemy Wam, co u Zyzia. Zobaczcie sobie. Zyziu żyje i ma się dobrze. No i zobaczcie, jakiego kaktusika od nas dostał. Fajny kaktusik. No. Ojejku. Ojejku. Tak, zaraz znowu mi powiecie na temat tych... na temat podłoża. Tak, podłoże będzie wymieniane w tym tygodniu, jeśli sklep zoologiczny będzie otwarty.
Bo wylinkę już przeszedł, zobaczcie jakie ładne kolorki już dostałem. O, zimowanie się kończy, robię się bardziej aktywny. Także super. I jest jedna sprawa. Będziemy robili też update'cik Zyzia. W związku z tym, że zobaczcie, co tam się stało. Poczekajcie. O. Widzicie to? To jest pęknięta oprawka. To jest pęknięta oprawka i żarówka też poszła. Także trzeba będzie troszeczkę odświeżyć mu to terrarium. Także oczekujcie też update'cika co do Zyzia. Cześć, łobuziaczku. Odsuniemy tą szybę, będziecie lepiej widać. Cześć, Zyziu. Co u ciebie słychać? Co? Cześć, łobuziaczku. Cześć, łobuziaczku. O, ty tak lubisz po śnupce, nie? Ojejku, jejku. Także Zyzio ma się dobrze. I słuchajcie, to teraz powiem na filmie. Nie, te drewienka nie są złym pomysłem. Są gorsze podłoża, których nie wolno używać. A podłoża tego typu można użyć, jeśli na przykład taki zwierzak ma wylinkę. Bardzo takie podłoże pomaga. Oczywiście muszą to być dosyć duże drewienka, a nie małe. Bo faktycznie wrzuciłaś mu go do jaskini tam. Ale ty jesteś dobra. On wyskoczył gdzieś. <laughs> Takie drewienka pomagają przy ściąganiu wylinki. Także uwierzcie mi, to jest nie pierwszy raz, gdy używam takich drewienek na czas wylinki takiej godziny i ona naprawdę nie je mi żadnych drewienek. I nawet jeśli by złapała drewienko, ona to wypluwa. Aj, dorwał go. Więc nie martwcie się, naprawdę. Moim zdaniem temat tych drewienek to jest taki dosyć, dosyć duży stereotyp. Oczywiście jakby to były małe kawałeczki drewienek, to faktycznie on może nie poczuć, że złapał takie drewienko i faktycznie może połknąć, ale nie w tym wypadku. Także nie martwcie się, Zyzio ma naprawdę odpowiednie warunki, temperaturę. Zobaczcie, tutaj też pokażę. O, tu mamy nagrzewnicę, tu mamy lampę UV, tu było oświetlenie nocne. No teraz trzeba mu zmienić tą oprawkę i naprawić. No i teraz ma nowego kaktusa. No bo co, Eragon dostaje nowe rzeczy, a Zyzio by nie dostał? Nie, Zyziu? Dobra, to tyle, co chciałem powiedzieć. Także Zyzio Was żegna. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować naszego kanału i nacisnąć dzwoneczek, aby nie pominąć żadnego odcinka. Jeśli macie ochotę wesprzeć nasz kanał, gdzie Zyzio mają wejść? Tak, na stronę Patronite, link do strony w opisie. Jeśli chcecie wesprzeć nas jednorazowo, zapraszamy do strony PayPal. A my widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hej! A, zapomniałbym dodać. Podobno ogląda mnie taka niejaka Lena Bogusz. Jeśli tam jesteś, to masz od nas wszystkich gorące pozdrowienia. I twój tata Marcin też. Trzymaj się ciepło. Fajnie, że nas oglądasz. Musiałem to powiedzieć. Hej!
I co? Zakryło łysinę?
No, powiem ci, że nawet 2 metry tego bluszczu twojej glacy nie pokryło.
Oszukali mnie.